Rayman! Zobacz, co znalazłem! Gdzie tu jest hamulec? Globox! Globox! Nic ci nie jest? Globox! <laughs> Trochę się bałeś, co? Podwieźć cię? A, ja nie chcę!
Witam was, ja jestem Macintosh, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Rayman 3 Hoodlum Havoc.
To my,
Dzisiejszy odcinek dość niezwykły, bo naprawdę krótki i jest on przedsmakiem zbliżającej się ostatecznej walki pomiędzy dobrem i złem w krainie Raymana, na rozdrożu marzeń.
Rayman, zobacz! Bawi się pobawić.
Będziemy bowiem wkrótce już walczyć z André oraz Refluxem.
No, to jest zabawa.
Tak, następnym poziomem jest ostateczna walka z tymi dwoma naszymi wrogami, a ten poziom jest zrobiony z bardzo dużym przymrużeniem oka. I jest niezwykle krótki, zapomniałem zupełnie, że jeszcze on jest, myślałem, że jest już od razu ostateczna walka, dlatego też nie nagrywałem tego poziomu w ostatnim odcinku. No i popełniłem mały błąd, który mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ale przez to macie też więcej radochy z Raymanem, dzięki właśnie takiej pomyłce.
Widziałeś te tryby? Niesamowite! André ma fioła na punkcie maszynerii. Bardzo zdolne dziecko.
Ci kolesie, z którymi przed chwilą walczyliśmy, to Hood Strikerzy. Inaczej szturmiaki, które latają w statkach kosmicznych.
Tylko niczego nie zepsuj, dobra?
Dla waszej wiadomości tutaj ukryty jest easter egg z nimi związany. Ich nazwa, Hood Striker, nie jest tak jakby przypadkowa, bowiem nawiązuje ona do Gwiezdnych Wojen. Zaś Globox nazywa ich kolegami Andy'ego.
Kurczę, ale ten André ma chatę. W sam raz na imprezkę. Nie, nie.
Cały ten zaś poziom odbywa się w wieży, w której cały czas pniemy się do góry, jednakże bez samolotu, czy też tego latającego cuda, którym aktualnie podróżujemy, nie dalibyśmy rady dotrzeć do szczytu wieży.
André, słyszysz mnie? Masz wyrypistą metę. Tylko mógłby być trochę więcej okien. Andy? Chodzą słuchy, że chcesz zawezwać Tyfrisa. Powiedz, że to nieprawda. André, złotko, wiem, że jest fajnie, ale nie zachowuj się jak ten brutal.
Jest to, tak jak już mówiłem, wynikiem tego, że wieża jest solidnie zabezpieczona, a na jej wyższe poziomy mają dostęp tylko i wyłącznie
Uuu, znowu koledzy Andy'ego.
określeni knareni. Na szczyt zaś, na sam szczyt ma dostęp wyłącznie władca Knarenów lub osoba posiadająca perło Knarenów, a także najwyżsi kapłani i najwięksi wojownicy. Z racji tego, że jesteśmy największym wojownikiem, to damy radę tam wejść.
No i przebijemy się przez zastępy mroklumów, które na nas czekają. Zrobimy co prawda do tego małą demolkę wieży, no ale kto by nas za to winił? Cel uświęca środki, my ratujemy świat, a to miejsce zostało stworzone w dość niejasnych celach i może wspomóc zło. Dlatego też no, musimy jakoś zareagować, a że przy okazji zniszczymy zabytek kultury Knarenów, to już nie nasza wina. No i tak, i muszę wam przyznać, że pamiętam, o czym mam opowiedzieć, a nie zostało już tego dużo, dlatego zostawię to na początek kolejnego odcinka, który okaże się, mam nadzieję, w bardzo szybkim czasie. Niestety ze względu na to, że ostateczna bitwa jest niesłychanie długa i ma wiele faz, na pewno nie będzie to jeden film.
Andy, wiem, że mnie słyszysz. Nie bądź niegrzeczny. Przejdź na stronę dobra.
No, niestety, wybaczcie mi, ale tak czy tak YouTube bardzo gryzie się z tak długimi filmami.
Uważaj trochę, bo przez ciebie André straci kaucję.
A i mnie nie jest na rękę nagrywać wszystkiego pod rząd, tak jakby, ponieważ jest to dość trudne.
Widziałeś? Zdaje się, że znaleźliśmy kibelek.
Ostateczna walka jest naprawdę wymagająca i musicie zważyć właśnie na te okoliczności.
Jaki zapach! Robi wrażenie. Wygląda na to, że wszystko chodzi tip-top. Żadnych słuch ani nic.
Co ja wam mogę poradzić na temat tego poziomu? Nie dajcie sobie odebrać dużo energii życiowej przez naszych wspaniałych mroklumów, bowiem energia ta zostaje przeliczona w jakimś tam procencie
André?
na naszą energię na początek następnego poziomu.
André, jesteśmy!
No i cóż, i dotarliśmy do końca tego poziomu. To było naprawdę szybkie. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!